Cześć, nazywam się Grzegorz Piekarczyk i chciałbym Wam opowiedzieć o cateringu Pomelo. Natomiast ci, którzy obejrzą ten film do samego końca, mam dla Was niespodziankę. Zaczynamy. Pewnie zastanawiacie się, dlaczego ja. No otóż korzystam z cateringu Pomelo jakieś cztery lata, praktycznie od samego początku, kiedy pojawił się w Krakowie. Zacząłem korzystać z cateringu, dlatego że szukałem rozwiązania dla siebie, ze względu na to, że byłem trenerem personalnym, prowadziłem zajęcia CrossFit i jednocześnie angażowałem się w bardzo dużo projektów sportowych. Dlatego zależało mi na bardzo dobrym odżywianiu. Był to też czas, kiedy trenowałem najsilniej w swoim życiu, ponieważ trenowałem po cztery godziny dziennie i wtedy też osiągnąłem swoją najlepszą życiową formę. Zresztą moi klienci również korzystali z cateringu Pomelo, a niektórzy z nich korzystają nawet i wiem to na pewno do dziś. I tak jak przez cały ten okres zależało mi na dobrej formie, na tym, żeby być wysportowanym, na tym, żeby cały czas dbać o siebie, tak w życiu nasze priorytety wiadomo, że się zmieniają. Wtedy korzystałem z Pomelo jako trener. Dziś założyłem swoją własną firmę, większość czasu spędzam przed biurkiem. I najlepsze w tym wszystkim jest to, że bez względu na to, czego potrzebuję, Pomelo mi to dostarcza. Tak jak moje życie się zmieniało i moje priorytety w życiu się zmieniały, tak również zmieniała się, rozwijała się firma Pomelo. Wcześniej korzystałem z diety Sport Protein, trzy i pół tysiąca kalorii. Dziś ze względu na mój światopogląd, ze względu na to, w jaki sposób funkcjonuję, jem dietę dwa tysiące kalorii, czasami dwa i pół tysiąca kalorii, z czego trzy dni w tygodniu jest to dieta wegańska, raz w tygodniu jest to low carb i raz w tygodniu jest to lactose i gluten free, ale nie dlatego, że nie lubię glutenu, ponieważ gluten uwielbiam, tylko dlatego po prostu, że mi ta dieta smakuje. Także jak widzicie, bez względu na to, jaki tryb życia prowadzimy i bez względu na to, co jest dla nas ważne, jesteśmy w stanie znaleźć rozwiązanie w Pomelo. W Pomelo jest osiem różnych diet na ośmiu poziomach kaloryczności oraz można za darmo całkowicie wykluczyć dwa składniki z każdej diety i macie bezpłatną pomoc dietetyka. Jeśli napiszecie, to Olga Wam pomoże w doborze odpowiedniej dla Was diety, tak żebyście Wy odnieśli sukces w tym, co robicie. W ostatnim czasie Pomelo zaczęło dostarczać na terenie praktycznie całej południowej Polski. Jest to Wrocław, Śląsk, Kraków, Tarnów, Bochnia, Brzesko, Rzeszów, no i Warszawa oczywiście. Myślę, że kolejne miasta będą niebawem. Tak jak Wam powiedziałem o tym, że nie jadłem, wcześniej jadłem bardzo dużo mięso, a, mięsa, a teraz jem go dużo, dużo mniej. Tak samo dotyczy to e, mojego światopoglądu, jeśli chodzi o ekologię. Staram się żyć w jak najbardziej ekologiczny sposób, wydawać jak najmniej pieniędzy na rzeczy dla mnie zbędne, segreguję śmieci, staram się nie korzystać z rzeczy, które są w plastiku i jak wiecie, catering to jest morze plastikowych pudełek, ale już nie, dlatego że w Pomelo są ekologiczne, stu procent biodegradowalne pojemniki z trzciny cukrowej, które ulegają kompostowane, które w kilkadziesiąt dni się e, rozpadają. I tak naprawdę myślę, dla mnie osobiście był to jeden z takich e, game changerów, jeśli chodzi o catering Pomelo i jak tylko te pojemniki zostały wprowadzone, to naprawdę bardzo, ale to bardzo się ucieszyłem. Myślę, że warto tutaj wspomnieć na tym, że Pomelo reaguje na to, co się dzieje. Jako jedna z niewielu firm dostarcza w czasie upałów swoje posiłki w termicznych torbach. I muszę tutaj również napomknąć o tym, że błędy się zdarzają przez te cztery lata, zdarzały się i zdarzają się nadal. Dlatego, że jesteśmy tylko ludźmi i wszędzie pracują ludzie. Ale najfajniejsze i najlepsze w Pomelo jest to, że reagują cały czas na wszystkie rzeczy bardzo szybko i priorytetem Pomelo jest obsługa klienta i to, żeby reagować na wszystko, czego oczekuje klient. Dlatego nigdy nie zostaniecie zostawieni tutaj z nierozwiązaną sprawą. Jeśli popełnią jakiś błąd, to starają się zawsze to wynagrodzić i to jest naprawdę, naprawdę super. Jeśli chodzi na przykład o jakość jedzenia i cenę za jedzenie, no to w porównaniu do konkurencji wypada to naprawdę bardzo dobrze i ta jakość jedzenia z roku na rok, z miesiąca na miesiąc cały czas rośnie, dlatego że Pomelo pracuje nad tym, żeby ta jakość cały czas szła do góry. Na rynku jest wiele firm cateringowych, jednak Pomelo było, jest i będzie. Pomelo sprzedaje czas Wam, abyście Wy mogli poświęcić go na to, co dla Was ważne. I bez względu na to, jaki jest Wasz cel, jestem pewien, że Pomelo Wam pomoże w jego osiągnięciu. Obiecałem na koniec niespodziankę i na kod zniżkowy Grzegorz, który możecie wpisać bezpośrednio w panelu, dostaniecie dziesięć procent zniżki. Zapraszam do wyboru diet, do oszczędzenia trochę czasu i osiągnięcia Waszych celów. Cześć!